H- Halo! Dzień dobry, gramy w Cities Skylines. To drugi odcinek, bo mi się zachciało nagrywać. Halo, cmentarz miałem w tamtym odcinku kupić. Halo, y, cmentarz kupić to, cmentarz kupić tutaj będzie, bo widzę, że mi narzekają. Miałem? Ile to? Nie! We! Kurde, nie! Buldożer! Cmentarz! Halo! Mam mało kasy. Ulica Wikto- Wiktoria. Hmm. We, we mi, kurde, wodę mi tu, kurde, zabraliście. Ukradli mnie. Mamo, nie mam pieniędzy. Ale mamo, już zarabiam. We mi tu ten. Nie będziecie mi tu palić. O, tu w ogóle zrobiłem po pagórki na dole. Pagórki na górze. To będzie, yy, ta, tak. Pyż, um, pa, par, prazeum. No tak, taki był plan właśnie. Ta, to taki, jaki widzicie. Tutaj mi, kurde, się wyprowadzili ludzie! Bo. W ogóle mam dużo ludzi. Znowu mi prądu ukradli. Mama mi kabel odgryzła. Co ja mam niby zrobić? De Palma. Znowu awaria prądu? Tak. Czekam na kasę. Tak serio to nie wiem, co jest z prądem. Mama mi kabel po prostu odgryzła od internetu i nie macie. Brak funduszy. Y, halo, pożyczka, weź. Y, dzień dobry tutaj y, mieszkańcy sklepy. Bo widzę, że jest zapotrzebowanie i... Kurde, za... O, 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 nowość, nowość, nowość. Zaawansowana turbina wiatrowa. Kurde. Balans. I już mi nie miałcz. Nie miałcz mi. Nie miałcz. Teraz, kurde, budować. Czy tu jest dzielnica? Jest. Dobra, czyli tu mieliśmy gdzieś już skończyć budować miasto. One, kurde, długie jest. Tak nie, czy... Krótki, długi.
Jeszcze prądu nie macie? No bo kurde, zaś mi ten... Halo, o, o, kurde! Trzy tysiące mam, zakaz ruchu, nacisk na połączenia. Kurde, mamo, jeszcze tysiące mam. A miałem cmentarz zrobić i zrobiłem. Który nawet nie ma zasięgu tam, gdzie powinien mieć, ale... Halo, mam pięćdziesiąt tysięcy na koncie. Chyba zrobię drugą szkołę. Gdzieś tutaj. Witam. Co to jest i co to? Zajezdnia autobusowa automatycznie wysyła na wyznaczonych trasach autobusowych. Na razie nie, bo to do, dużo koszt, kosztuje. Yy, dzisiaj jak to miało być? Gdzieś stąd, stąd, co? Yy, tu wyjdziemy sobie drogą. Pojedziemy tak. Idziemy kurde tak. Zbyt mało, co? Dzień dobry. Yy, jak tutaj strefa zrobiła się bardzo dobrze. Z tego co widać na załączonym obrazku. Tak, <laughs> dobra. Tutaj proszę mi ten W A. Będzie osobna ten osobne y... Tu nie będą mieli sklepów, znaczy będą mieli w sumie. Patrzcie, pa, pa, widzicie, papa. Pum! Kurde, sklepy zbudowałem. Widzisz to? Tu mi ten. Y, no. No. Ten. No, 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 no. We, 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 we mi tu, kurde. Czy tu jest we mi? Halo, dzień dobry. No już mi się zburzyli. Tak, przemysł. Mhm. Tu mi, kurde, narzekają, widzę na... Y, na... Chciałbym, aby w nasz więcej parków i miejsc, gdzie można parki. To zrobię parkingi, których nie ma. Boisko koszykarskie. Mały park, ja chcę ogromny park z drzewami. Park z drzewami tutaj, kurde.
Tutaj. Witam. I tutaj proszę, no. No przecież macie uniwersytetu, uniwers... Uniwer... Uniwersytet nie mogę jeszcze zrobić, no. siedemdziesiąt pięć tysięcy? Ile? siedemdziesiąt pięć tysięcy, halo. Macie, kurde, tutaj dużą szkołę, dwa szkoły małe. I jeszcze mi narzekacie, kurde, no. Macie luksusowo. W innych miastach tak nie ma. Tylko narzekać potraficie. Ludzkość, ach, ta ludzkość. W, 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 halo, tutaj. W sumie tutaj, tutaj, tutaj. Tutaj proszę mi y, sklepy z, z policjantami, znaczy sklepy. Sklepy z mieszkańcami trochę. I sklepy z mieszkańcami. W sumie to były sklepy ze, z pracownikami. Tak to się nie zbudować nie będzie, bo się jeszcze nie wybudowało. Nie, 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 wybudowa... Czemu znowu na chodniku? Gdzie? Czekajcie, bo tu na rondzie jest jeszcze na chodniku. Zbudowane trzy domy, to jeszcze tam. Tutaj halo, mamo, bo... Dzień dobry. Witam. Co ja tu żem zbudował? A, mi się takie fajne te, z takich małych duperelków zrobiło, kurde. Fajnie to nawet wygląda. To miasto rośnie! Mm. A potrzebuję zapotrzebowanie przemysłu. Zapotrzebowanie na przemysł potrzebuję. Budynek spłonął, no i bardzo dobrze. A tak szczerze to kup strażaków sam. Strażak sam, strażak sam. Jak to... No. Sklep ze strażakami nie działa. To tutaj proszę sklep ze strażakami.
Duże to miasto. Znaczy... Mamo, znowu... Mama mi ten prąd od-, odgryzła. Zaś wyburzają się, kurde. Boh. Czemu tak? No przecież kupiłem wam prąd! Ba! Czemu to jest tyle stacji paliw? W sumie co mogło, mogło się zrobić na Likrace? No takie, o kurde, takie, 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 takie. Znowu zaś ktoś się wyburzył. Duży, duży ruch się w sumie robi. Ej, to jest ulica dwupasmowa? Dwupasmowa droga z pasem zieleni. A to jest trzypasmowa. To we mi ten... Czteropasmowa droga? Ulepsz drogę. Dzień dobry. W sumie nie, bo to ta, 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 ta główna tutaj drogę. Chciałbym ją tutaj drogę główną tą. To jest taka nasza główna droga. Tu już, kurde, ej, bo tu się zabudowało już, kurde, to na takiej, takiej, kurde, kurde. Gdzie mi tą czteropasmową tutaj drogą, kurde, idziesz. Że ja na to w ogóle nie, nie płacę nic, to też jest cud. Da się przytrzymać nawet tak, kurde. Koniec. Zbyt mało odległość. Pa, y, kurde, bo ta, ten przemysł taki dziwny trochę mi wyszedł. Wy mi tu zrób takie proste osiedla, kurde, może. Takie proste, takie, że proste. Jednocześnie proste i proste, no. Żem tu zrobił, miałem tu nie robić dwupasmówki, kurde. Znaczy czteropasmówki. W sumie ja już mogę zacząć budować tą czteropasmówką wszędzie, kurde, tutaj. Prąd mi mama odgryzła. Już dobrze? Zbudowałem wam tutaj sklep z policjantami, znaczy ze strażą pożarną i jeszcze macie problem. Zaś wody tu nie zbudowałem.
Kurde, ładne to miasto. Ładne, ładne. cztery dwieście, będę miał, będę miał. Mm. Kurde, widzieliście, jaka synchronizacja była? Widzieliście to? Będę miał cztery tysiące dwieście mieszkańców, będę mógł ten. Mógł takie większe budynki stawiać. Uwaga! Odliczamy. Trzy. Metro, kurde. Czuję się bro. Uniwersytet, spalarnia. Nadziemna, a no bo to jeszcze też D L C takie mam. No. Dzień dobry! W, w, pa, i patrzcie teraz, kurde. Weź mi się teraz, budujcie tu takie, kurde, nowy budynek ciąg, co? Yy, tak przemysł, zbuduję tutaj wam biura, które i tak się nie postawią. Ja chcę ten! To tutaj zobaczyć. Dobra, co ja mogę w sumie na kurde kupić? Uniwersytet nie stać mnie. A to też mam mega, a nie. dwadzieścia cztery tysiące. Kur... Tutaj będzie, tu fajne miejsce. Fajne miejsce, bo duży, no widzicie. <laughs> Czemu? Czemu ci ze przemysłu się cieszą, że im szkołę zbudowałem? Co, czemu wody tu nie było? Czemu wody nie ma? Halo? Przecież jest woda. Czemu tu woda nie dopływa? Halo? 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 Nie ten! Wemi! No kurde! Halo! Wodę mi odcięli!
Czemu mi wodę odcięli? Nie wiem, może zrobię to w najprostszy sposób, jaki się da. Czyli poza granicami miasta. Jak jest ten, kurde. I ładne to budynki. Myślałem, że to będą takie dosyć stare budynki, a to są takie ten. O co tu chodzi? Co, o, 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 o co im chodzi? Jak ścieki zaczynają się gromadzić? Ten w ogóle tu ma ten. Jak to naprawić? Ścieki? Jak się... Aha! Dobra, bo tu widzę... A to jest w ogóle jako rejon ten. To tu jak już mamy taką fajną taką strefę, taką, wiecie, taką luksusową bardziej. <laughs> Luksusowa strefa. Ej, bo ogień mi się tu pali. Witam. Sklepy i domy. Kurde, ale wieżowce. Ej, luksusowe, znaczy luksusowa rezydencja. Brak wystarczającej liczby klientów. Jesteście na zadupiu, to się nie dziwcie. Kupi, kupiłem sklep z dupą tą. Pokaż no te biura. Ha, mamo! Mamo, wody mi ten odcięli. Pokaż te biura. Co to za tryb, kurde? No miasto mnie przedstawia, super. Przedstawia mi miasto, które sam budowałem. Au.
Mucha mi lata. Mucha mi wleciała do pokoju. Zagospodarowane się robi tu. No, większe coraz. Mam pięć tysięcy pięćset mieszkańców. Małe miasto, wow. Gratulacje. Mam osiemdziesiąt dwa tysiące. Mogę ten! O, dworzec kolejowy, co jest? Pociąg. Wszystko w swoim czasie. Uniwersytet! Uniwersytet mogę zbudować, mam kasę! Czemu to ma taki mały zasięg? Nie, nie wiem, myślałem, że bo uniwersytet jakiś większy zasięg będzie. Uwaga! Nie mam kasy. Ile? czterdzieści... Ile? sześćdziesiąt tysięcy... Może sobie najpierw będę... A, metro? Nie, nie wiem. Tutaj bym... We mi to! Co to są za... Ale biura. Niepoprawny kształt. Witam tutaj. Yy, więcej przemysłu. Ja nie mam kasy, bo zbudowałem uniwersytet i się z tym bardzo dobrze czuję. Nie będą narzekać, że nie mają wykształconych ludzi. Wow! Biznes jest biznes, kurde. Widziałeś taki biznes, człowiek? Nie widziałeś w życiu takiego. Yy, może ten tutaj, kurde, ten. Możesz mi dać przyspieszony czas, żebym zaczął zarabiać. Projekt podłoga Lazarus. Zarabiaj! Zarabiaj! Zarabiaj mi! Zarabiam!
Widzę, że mi prąd znowu mama odcięła. Mieszkańcy z poziomu zero do trzeciego. Wow! Stałem osiągnięcie! Stałem osiągnięcie! Kurde, jak się już zaczęli budować. Agresyw. Centrum, centrum kar, karno, ka, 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 karne. Dobra, ale panie, nie wiem, pożyczkę, pożyczkę! Weź. Potrzebuję pożyczkę. Mm. Stop. Gdzie ja mogę zrobić, kurde, tamę? Chciałam muchę zjeść. Czemu ta tama taka droga? A tu tamy, to tu mi się, kurde, nie opłaca. Wemu mi zara mieszkańcy uciekną ze miasta. Witam. Poszli! siedemdziesiąt dwa procent pojemności. Mm. Tak. Bardzo dobrze. Tak właśnie chciałem to zrobić. Y, y. Y, do widzenia.